Witam na moim kanale Askeion. Dzisiejszy wykład będzie poświęcony problemom śmiechu w życiu człowieka i zwierzęcia. Chodzi o filozofię i psychologię śmiechu. Uśmiechnij się, jutro będzie lepiej. Tak zaczyna się jedna z piosenek śpiewana przez Barbarę Kraftównę. Warto jej czasem posłuchać i uśmiechnąć się, bo wtedy jutro zamienia się w dziś. I chyba łatwiej zrozumieć to, co mówią na temat śmiechu artyści, naukowcy i filozofowie. Prawodawca i twórca ustroju Sparty, Likurg, dziewiąty lub ósmy wiek przed naszą erą, nakazywał greckim góralom wspólne spożywanie posiłków. W czasie jedzenia trzeba było spoglądać na figurki bożka śmiechu, które miały wywoływać miłą atmosferę, dobre trawienie i poprawę zdrowia. Ciekawe, co rozwesela polskich górali. Ksenofon z Aten, czterysta trzydzieści do trzysta pięćdziesiąt pięć, w swoim tekście Uczta Platona wprowadza postać błazna Gelotopojos, Filipa, który przybywa na biesiadę nieproszony i zostaje przywitany radośnie przez gospodarza, Kaliasza. Inni goście go ignorują, reagują zbytnią powagą, brakuje im życzliwego uśmiechu, ich zabawa, ich, ich obawa przed wyśmianiem była wtedy taka jak w dzisiejszej Polsce, paniczna. W uczcie Ksenofont opisuje sytuację, w której błazen Filip lamentuje, że nikogo nie udało mu się rozbawić. Uczestnicy uczty, aby go pocieszyć, obiecują, że będą się śmiać następnym razem. Sytuacja staje się absurdalna, poniekąd dziwnie zabawna. W innym fragmencie Filip mówi tak. Czyż nie wystarczy, niewystarczający to powód do dumy, jeśli wszyscy ludzie, wiedząc, że jestem błaznem, chętnie mnie zapraszają? Ilekroć nadarzy im się taka okazja. Ale ilekroć zaś mają powody do smutku, uciekają ode mnie, a nawet na mnie nie patrzą. Najwidoczniej w obawie, aby nie musieli śmiać się wbrew swojej woli. Ludzie czasem śmieją się wbrew swojej woli, nawet wtedy, gdy są pełni powagi lub pogrążeni w głębokim smutku. Ksenofont stworzył zdrową przeciwwagę dla dominujących w tym czasie poglądów pełnego niepokoju i ambiwalencji moralisty Platona.
Platon czterysta dwadzieścia siedem trzysta czterdzieści siedem uważał, że śmiech ma wiele funkcji i źródeł. Platoński Sokrates w Państwie zauważa, że śmiech jest reakcją na to, do czego nie jesteśmy przyzwyczajeni. Na przykład Kreteńczycy i Spartanie zaczęli uprawiać sport nago, ludzie początkowo ich wyśmiewali. Dopiero z czasem uznali to za wygodne i zdrowe. W innym miejscu Platon pisze tak. Głupi jest ten, który za śmieszny uważa cokolwiek innego niż zło i próbuje ludzki śmiech budzić, mając przed oczami jakikolwiek inny widok, niby to zabawny, a nie widok głupoty i zła. A więc trzeba się śmiać z głupoty i zła. Tak radzi Platon. Hipokrates z Kos, czwarty wiek przed naszą erą, ojciec greckiej i europejskiej medycyny, zachęcał do używania śmiechu zarówno przez lekarzy, jak i pacjentów dla podtrzymywania własnego i cudzego zdrowia fizycznego i psychicznego. Tu wielką rolę odgrywały także codzienne ćwiczenia fizyczne w gimnazjonach, czy w dzisiejszych gimnazjach, ale nie wszyscy wiedzą, że gymnos znaczy nagi. Ćwiczenie w nagości służyło także ćwiczeniem, ćwiczeniu radości. Jego rówieśnik Arystoteles trzysta osiemdziesiąt cztery trzysta dwadzieścia dwa uważał, że źródłem śmiechu jest fizjologia ludzkiego ciała. Śmiech wywołuje łaskotanie przez ruch, który powoduje ogrzanie łaskotanego i że tylko on spośród zwierząt jest zdolny do śmiechu. Łaskotanie wywołuje śmiech, którego źródłem jest ruch w części sąsiadującej z pachami. Mówią, że zdarza się w czasie wojny, że ludzie uderzeni w okolice diafragmy śmieją się z powodu gorąca, które powstaje w wyniku uderzenia. A więc wrażliwość skórna i podskórna sprawia, że człowiek potrafi się śmiać, a inne zwierzęta nie. Tak uważał Arystoteles, ale chyba jednak się mylił. Retor, poeta i filozof rzymski Seneka Młodszy, czwarty wiek przed naszą erą i sześćdziesiąty piąty naszej ery, uważał, że lepiej śmiać się z życia niż narzekać. I dodawał, jakże śmieszyć powinny nas rzeczy, które wyciskają nam łzy. Śmiech jest jedyną rzeczą, która uleczy nas od rozpaczy. Horacy, sześćdziesiąty piąty, ósmy wiek przed naszą erą, twierdził stanowczo, że żart i śmiech decydują o wielkich sprawach często trafniej i lepiej niż powaga i surowość.
Wielki mistyk, stygmatyk, święty Kościoła katolickiego, Franciszek z Asyżu, tysiąc sto osiemdziesiąt dwa do tysiąc dwieście dwadzieścia sześć, mawiał: jeżeli nie masz nic innego do dania potrzebującemu, daj mu przynajmniej swój uśmiech. Szkoda, że w kraju katolickim takim jak Polska dzieje się to tak rzadko. Twórca przełomu filozofii europejskiej Kartezjusz tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc sześćset pięćdziesiąt ostrzega jednak, że niekiedy przyjemność śmiechu ma w sobie domieszkę nienawiści. Jeżeli to, to, to prawda, to ta domieszka nienawiści zostaje przez śmiech osłabiona, wyzwolona z ciemnych sfer psyche i w ten sposób zneutralizowana. Profesor logiki i metafizyki w Królewcu Immanuel Kant tysiąc siedemset dwadzieścia cztery do tysiąc osiemset cztery określił śmiech jako zjawisko psychosomatyczne, które ulepsza fizjologię człowieka. Aby ulepszyć swoje życie, warto korzystać z muzyki i żartów. Uważał też, że chcąc zrównoważyć szale nieszczęść, natura dała nam jeden sen, dwa nadzieje i trzy śmiech. Śmiech jest afektem wywołanym przez nieoczekiwane przekształcenie się napiętego oczekiwania w nicość. Kiedy się czegoś boimy i ta bojaźń zamienia się nagle w nicość, warto się śmiać. Georg Wilhelm Friedrich Hegel tysiąc siedemset siedemdziesiąt do tysiąc osiemset trzydzieści jeden, znawca filozofii ducha i logiki dziejów, twierdził, że poczucie humoru, radosne piruety ducha są u człowieka przejawem najwyższej inteligencji. Jego duński polemista, ojciec europejskiego i protestanckiego egzystencjalizmu Soren Kierkegaard tysiąc osiemset trzynaście do tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć wyznał po